Cześć wszystkim! Dzisiaj z Patrykiem jesteśmy na Odrze. Tutaj Patryk szykuje zanętę. Zobaczymy, co dzisiaj uda nam się złowić. Patryk złowił rybę. Zobaczymy, co zaraz wyciągnie.
Ania się z wami przywitała, siemka. Jak widzieliście, jedna rybka już wpadła. Dzisiaj trochę zmieniliśmy taktykę. Atakujemy po raz drugi raz Odrę. Zobaczymy, czy odda nam woda, czy nie odda. Zanęta troszkę zmieniona, bo użyliśmy gliny. Do 1 kg wsypałem 2 kg gliny, a to poszło w kulach do wody. No i w głównym nęceniu do koszyka podajemy zanętę z troszkę dosypaną gliną, także coś stuka, więc chyba się sprawdza. W drugim rzucie mieliśmy już certę. No i co? I czekamy dalej. Jak będzie jakaś fajniejsza rybka, to wrócimy do was. Zwijaj, zwijaj. Coś się udało. Ciekawe, czy w końcu kleń. Coś ostatnio brały, teraz nie chcą. Coś. Weź podbieraj, Ania. To połóż tego na federarmie. O, chyba klenik. Daj. No, mały kleń. O. Mamy małego klenia. Ale malusieńki.
Kolejną rybkę. Zobaczcie, znowu mały klenik. Jakoś nie walczy. No zarzucę, ja sobie poradzę. Zaraz po zarzuceniu. Albo w ogóle jakaś mała kwitla. Uuu, jaki malusieńki. Tego to chyba weźmiemy tak nawet. Dobra. Odhaczymy rybkę. Jest kleniu. Do wody.
Tak. Chyba tak. Tak, jest.
Otwórz kabłąk. Czekaj. Ja nie mogę teraz na kij. O, czekaj, czekaj, hop. Hop, hop. Dobra.
Co to? Nie do nagrywania.
Ole go chapnął gdzieś jakiś szczupak kiedyś.
Coś mamy.
Bokiem?
No bo uciekła.
No, czekaj. Do góry, do góry, do góry. No. Ja ci nie wezmę, jak na wypłycie nie ten trzymasz.
No już się odpiął.
Dobra, ale było widać. Nie wyciągaj. No. Kija. Leszczyk też wyberę. Otwórz kabłąk. O, Ania złapała leszczyka. O, weź ten zestaw. To dobrze, jak leszczyk wszedł, to będą większe.
A nie złapała znowu rybkę. O! To co teraz?
Nie,
Aha.
nie, urwałam. Nie.
Nie jest.
Tak mam
Ale za to mi się <laughs> udało. Chyba nawet nagrałem branie. Chyba będzie kleniu. O, leszczyk chyba. Kurde, to krąp. Znowu. Kolejny. Opa. Kolejny krąp na pił. Kurde, taki ładniejszy już chociaż biorę. A nie jakieś pyrtki. Co tu się zahaczyło? O, podbierak się zahaczył krąp. Kurde, nie no, ten podbierak to się tak zahacza, ten haczyk. Tak, krąpi się. Krąpi się. Wypuszczamy. Ja pierdzielę, jakie śliskie. No, czekaj, czekaj, czekaj. O. Gdzie do podbieraka?
Rybki bez prowiantu. To nie rybki. <laughs> Grill musi być. O, czy mi ucieknie?
Kolejną rybę przed chwilą był zarzut.
Ja tylko przerzucam.
Nawet muruje coś tam. Daj podbierak. A nie, mam go, dobra. Chyba leszczyk. Albo certa. Certa. O ty dziad.
Patrz, <laughs> jak robata.
Ale brudny ten podbierak. Masakra. Co tu leci?
Taką cały podbierak. Jak na podbierak w tym momencie.
O. Taka rybcia. Puszczamy.
Ma siłę.
Co?
Leszcze ma siłę.
No. O. Nie do podbieraka. Ja pierdzielę. Co to tu napłynęło? Większa będzie. Jedna jakaś. Nie uholuje na siłę tego podbierak. Podbierak będziemy musieli założyć na nowo. Też zawrócił sobie. Zawrócił sobie, daj do góry. Do podbieraka. Dobra. Ty nie patrz, jak wcelowujesz do tego podbieraka.
No właśnie skalowałam ci i nie zrobiłeś, więc wyskoczyłam.
No właśnie po ten koszyk.
Co to jest?
Certa.
Taka spora dosyć, nie?
No. Masz.
No.
No, puszczamy rybkę.
Ale mocno walczyła.
Weź wędkę.
Patryk nęci.
No, zanęciliśmy kolejną partię kul. Już ostatnia. Zobaczymy. Teraz trochę było ryb. Zobaczymy, czy coś to da. Na razie jakieś drobnice odławiamy. Jak będzie jakaś rybka, to wrócimy. Na rybkę. Po donęceniu. Znaczy podbierak? Chyba będzie leszczyk znowu. A nie. Co my tu mamy? Dobra, nie, dawaj. <laughs> Podniosę ją tak. Ale wypuścimy ją z podbieraka. Mała brzanka. No, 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 no. O. O, mamy małą brzankę, ale wypuścimy ją z podbieraka, żeby jej krzywdy nie zrobić. O. Poczęła? Dobra. Odpocznij, pójdzie.
Dobra. O, wypiął się w podbieraku.
No, nie wypiął się.
Urwał ten szyfon.
No.
Oj.
To już drugi dzisiaj.
No, zaraz.
Może go pociągnę jakoś.
Spróbuję zaraz. Na razie to wypuszczę rybę. Widzisz jeszcze ten haczyk? Jest gdzieś tam. O. Rybkę. Ta już coś troszkę muruje. Albo nurt ją tak trzymał. Brzanka. Gdzie te duże brzany?
Ale mnie strzeliłeś.
Puścimy ją z podbieraka, żeby się nic nie stało. Gdzie te wielkie? To są dzidziuśki. Dzidziusie brzany. A te duże brzany?
Ale to już są fany.
O. No, nie w podbierak. Ale brudna woda jest. Cały podbierak brudny. Mamy rybkę następną. Co to? Znowu brzanka. No, no, no. Nie wariuj tak. Trzecia brzanka. Ja chcę brzanę, nie brzankę. No, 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 czekaj, zaraz cię wypuścimy. O. No, czekaj, czekaj. O. No, zapozuj chociaż. Do podbieraka. Rękę wycieramy. Kurde, jaka tu brudna woda jest i wypuszczamy.
No, płyń. I poszło.
Mamy teraz swój ostatni zarzut. Zobaczymy, czy coś nam da. Jeżeli nie, łączymy się, żeby się pożegnać.
No, kończymy wypad. Taktyka chyba się sprawdziła, czyli
No nie chyba, tylko się sprawdziło.
no raczej się sprawdziła. No, przez 5 godzin nie mieliśmy jakiegoś większego postoju. Cały czas siedziały jakieś rybki, ale dużo było drobnicy, ale między drobnicą były jakieś większe rybki, takie jak certy, jakieś małe leszczyki, kleniki dwa się trafiły. O dziwo 3 brzanki. Na następnym wypadzie spróbujemy dorwać się do tych większych brzan. Może jakoś uda się skusić te większe brzany do brań. Fajnie by było złapać jakąś większą. No i co? Taktykę już Wam opowiadałem, jaka była. Nęciliśmy kilogramem pomieszanym gliną z kilogramem zanęty. 2 kilo gliny było i kilogram zanęty. To było wrzucone do wody. Połowę wrzuciliśmy z samego rana przed łowieniem. Następną połowę jakoś w połowie łowienia. Wykończyliśmy resztę kul. Do koszyka szła tylko zanęta i troszkę gliny, bo zapomniałem niestety wziąć bentonitu ze sobą, więc musiałem się jakoś ratować, żeby to dokleić. Glina była rzeczna, także myślę, że było dobrze.
Wydaje mi się, że jest to jeden z naszych najlepszych wypadów nad Odrę. Odra dzisiaj nas najhojniej obdarowała ze wszystkich naszych wypadów. Mam nadzieję, że będzie tak częściej. Na dzisiaj to już jest koniec. Wracamy już do domu. W takim razie zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, obejrzenia poprzednich odcinków, zostawienia lajka, dzwoneczka i do obserwacji również na naszych innych social mediach, czyli na Instagramie i TikToku. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa!
Siema.